W Dzisiejszym odcinku widzowie szybka wymiana mamuśki z Słuchajcie na nową melodię, ponieważ tutaj jak widzicie, już ustawiłem sobie cały profil właśnie pod tą postać. No i ogólnie mam taki plan, że teraz wleciał bardzo fajny tryb z napadem i słuchajcie, ten napad to bezpieczna strefa i tutaj bardzo fajnie można wygrywać melodii. Catpicks mi mówił, że jedyne co zrobić to tak naprawdę wbijać się widzowie na save. No i ten save nawalać tak, że nie przejmować się graczami. Jedyny problem też tutaj, no to będzie niestety, ale brak Maksymalnej mocy na tej postaci, także jeszcze nie mamy jej wymaksowanej. Troszkę szkoda, nawet troszkę bardzo, ale słuchajcie, lecimy. Mamy szybką bestię, mamy lepszy gadżet teraz, bo przerwa jest lepsza od słuchu absolu absolutnego, także bierzcie przerwę. Ona daje za trzy nutki około pięciu tysięcy tarczy, nie? To jest naprawdę potężne. No i wtedy wlatujecie sobie w safe i ogarniacie po prostu w ten sposób, że ludzie was biją i wy w sumie ich też bijecie. Sprawdźmy, sprawdźmy, czy to zadziała, ale zanim przejdziemy dalej, to sponsorem odcinka jest SNEBA, czyli strona zajmująca się sprzedażą Gier, ale nie tylko, możecie tam zaoszczędzić naprawdę sporo pieniędzy. Zresztą, często sam tam kupowałem klucze do gier. Dla przykładu, ostatnio takie Hogwarts Legacy dla mojej dziewczyny, i z tego co pamiętam, to cena była nawet niższa o 100 zł. Jakby niż w miejscu, który wiecie, miałbym to kupić normalnie. Mamy też tam do ładowania do Robloxa, Lola, czy też jakiejkolwiek innej gry. Mówiąc krótko, mają tam dosłownie wszystko po niższej cenie. I zawsze dzięki temu jestem na plus, gdy coś po prostu kupuję. A całodobowy support załatwi każdy wasz problem, jeśli takowy w ogóle na podkacie co do nowych rzeczy na stronie, tu pojawiła się zakładka gry mobilne i właśnie to może was zainteresować. Możecie tam kupić na przykład klejnoty do Brawl Starsa za niższą cenę, dodatkowo z kodem SAVE5 otrzymujecie zniżkę na sam zakup, dodatkowo jeszcze. Pamiętajcie, żeby kupując gemy wpisać ten kod, jeśli chcecie mieć gemy właśnie, czy też jakąkolwiek inną walutę, właśnie w niższej, nieco niższej, tańszej cenie. Jeśli chcecie sami obszalić co tam mają na stronie, to zapraszam was do linków w opisie. Zawsze jak chcecie coś kupić, to warto tam po prostu zajrzeć i sprawdzić, czy aby nie będzie o wiele taniej zrobić to właśnie na neba.pl. Zostawcie łapeczkę w górę, widzowie, zostawcie suba z dzwonem i wbijajcie na Discorda, macie link w opisie, żeby wbić na losowanko Oskina do Karla. Dobra, ja mam mityka, z którego prawie spadłem, także już nie gram widzowie rankedów, czekam na następny sezon. Zresztą teraz na, na generalnie Wielkanoc jadę do rodzinki, także to no nie będzie nawet czasu nagranie, więc ja totalnie sobie odpuszczam, wiecie. No totalnie sobie to odpuszczam po prostu, nie? Lecimy sobie tutaj i widzowie nawalamy. Nawalamy w ten save po prostu cały czas, nie Czyłem tarczy, moja wina. I słuchajcie, sprawa jest taka, że skoro jadę do rodzinki, w ogóle tam zostało chyba, nie wiem, 5 dni tych rankedów, no to już nie będę się w to bawił. I po prostu tyle. I po prostu lecimy. Nie? nie ma co się tam bawić. Dobra, lecimy tutaj dalej. Ogarnijmy sobie się w nich. Walnijmy tutaj. No i lecimy, widzowie. Lecimy. Nawalamy, nawalamy cały czas tymi nutkami. Pięknie, nutki wjeżdżają. Dajemy sobie znowu tarczę. Tarcza siedzi. Znowu nutki. Patrzcie, co się dzieje. I dobra, to jest naprawdę szalone. Wiadomo, Jessie też tutaj postawiła swój. Słuchajcie, rakietowy. Rakietowy? Jak to się nazywało? Wieżyczkę. Wieżyczkę. Postawiła wieżyczkę, tak, że było ok. Zobaczcie, mało mam obrażeń. Ale leciałem pod zwycięstwo na zasadzie właśnie takiego, nie wiem, dajmy, że zagramy. Leciałem po, na zasadzie tego, żeby po prostu się wbić totalnie w safe i nieważne tam, czy ktoś będzie mnie bił, czy nie będzie mnie bił. No, Jesse, tu się decydujesz, czy nie? No, co jest, gościu? Ja nie mogę. Dobra, zdecydował się. Więc tak, ona dobrze grała, więc myślę, że tutaj pogramy i to nawet daleko zajdziemy. Mamy naszą Melody, nowa mamuśka Mereza, widzowie, także tutaj, no, nowy wybór, nowy wybór tutaj, ewidentnie. No, Piper mamy na tysiaku, także będziemy lecieli po melodii na tysiąc, ale zobacz, jak to nam pójdzie. Na razie jak widzicie lecę, mamy 300 ponad. No i dopiero co wbijam właśnie na, na niej rangę i dlatego sprawdzam jak mi tutaj pójdzie, wiecie, na tym słuchajcie. Dobra, lećmy sobie do przodu, do przodu. I lećmy tutaj i nawalamy w nich, nawalamy, nawalamy. Cały czas w ten safe. Lecimy, dobra, dostał, dostał, dostał. Mamy też go, dobra, widzowie, co się dzieje? Edgar nie ogarnia, on się już boi. Edgar już się boi, widzowie. Edgar totalnie się boi, totalnie się boi tej, tej melodii. No bo wiecie, Edgara też wzięli po to, żeby też się rzucić, no i właśnie polecieć w safe i takim cwaniaczkiem być. Także, no, Edgar wiadomo, też by był tutaj OP. Dobra, mamy rozwalonego. Także, jak widzicie, naprawdę potężna jest melodia nie? Potężna jest. Lecimy sobie znowu, dajemy tarczę, widzowie. No i z tą tarczą tutaj. I troszkę obijamy safe. także naprawdę można na niej tutaj no, cudować i to nieźle. Powiem wam, że no, jest to taka mega męcząca postać, jeżeli chodzi o granie. Znaczy, jeżeli przeciwnicy mają na nas patrzeć, to pewnie są mega wkurzeni. Dobra, ogarnijmy tutaj, ładnie, ładnie, rozbici. Lecimy dalej, lecimy dalej, lecimy po tego ziomka. O, one mi trafił! Co jest? Dobra, ej, ten nani. To chyba dostanie po głowie, nie? On już mnie wkurzył. Dobra. Nie mamy niestety już tarczy. Może ta mapka wcale nie jest taka najlepsza. Może jakiś inny napad byłby całkiem okej. Okay? Znaczy, chodzi mi o to, widzowie, że tutaj tak naprawdę bardzo blisko się wszyscy respią. Dobra, lecimy dalej, nie ma co się bać. I lecimy tutaj w safe, widzowie. Ja się nie będę bawił. Dobra, i mamy znowu obity safe. I ogólnie naszą taktyką, widzowie, OP taktyka na melodii to właśnie ciągłe wbijanie w safe. Nie patrzycie na to, czy ktoś idzie. Znaczy, no, jak ktoś idzie, to go walniecie, nie? Ale generalnie chodzi o to, że walicie, safe i na nic innego nie patrzycie. Pewnie najlepiej nią, nią nie gram, ale i tak jest okej, okay. patrzcie, najwięcej obrażeń. No, dedy oczywiście mam, bo wiadomo, deduwa będzie, z tego powodu, że lecimy po safe i troszkę nie patrzymy na to, że nas obijają, także tutaj wiecie, grubo się dzieje. Zbieram star dropy na otworzenie, także na razie nie otwieramy. Ma być duży opening przed jeszcze końcem karnetu. Jak jeszcze wrócę, to chyba karnet jeszcze będzie, bo wiecie, tam jadę na 2-3 dni, no wiecie, tak no, gdzieś koło, tylo, koło, te, koło takiego tutaj czasu, że tak powiem. Także no, no, będę pewnie grał na telefonie w Brawl Starsa, wiadomo, ja zawsze gram. Także no, naj, najwięcej na telefonie, na telefonie jest grane, także widzowie wiadomo, i tak będę mógł grać. Także tutaj raczej spoko. Sprawa jest tylko taka, że do nagrania, no, jakby nie będę mógł nagrać, co nie? To jest właśnie problem, no bo nie mam tutaj... Na telefonie nie mam programu do montażu i tak dalej. Dobra, no mamy problem widzowie, bo aktualnie mnie tutaj nieźle dojechali. Powinienem się bardziej rzucić, wiecie? Bo to tutaj no, jest problematyczne, że... Ja tak stoję, no bez sensu tak stoję, powinienem się rzucić i się mano, patrzcie, normalnie tutaj wjechać w nich i sobie odpalić tutaj tarczę i nawalać sobie w ten safe, nie, on całkiem sporo dostanie wtedy, także nie powinienem się bawić, najlepiej by było, gdyby przeciwnicy poszli na nasz safe. I wtedy ja dojeżdżam ich, nie? Także tutaj naprawdę potężnie mogłoby być. Też sorki, że dziwnie gadam, ale mogę tutaj... Ojejku, dobra, jestem chory, więc mogę dziwnie czasem mówić. no bo nie wiem, nieskładnie, także sorki. No dobra, no tutaj niestety za dużo nie zrobimy, bo mm, Tara użyła ulta na nas. Ale wiecie co? Skoro użyła na nas ulta, no to dla nas to jest mega okej, okay, nie? Dla nas to jest bardzo dobre. Dobra, dojeżdżamy tego spajka. Dojeżdżamy kolejnych tutaj. No, jak ona mnie tak szybko dojechała? Nie wiem, w sumie dziwne, bo... Ewentualnie tej tarczy użyłem źle, bo. A nie, ja jej nie użyłem, dobra. Czyli tutaj jakoś mi się tarcza nie użyła, bo właśnie byłem mega zdziwiony. Dobra, odpalamy się w nich, bo dojeżdżają nam safe, to tak nie może być. Dobra, uciekamy, uciekamy. I jedziemy, dobra widzowie, jedziemy teraz. Jedziemy, jedziemy totalnie. Dobra, lećmy tutaj. Dajemy sobie tarczę. Latamy wokół tego, dobra? <laughs> nie no, oni nie wiedzą co się dzieje, nie? Totalnie. Ja jeszcze też ja sam nie wiem, co się dzieje, bo żeby nią dobrze skakać, to trzeba naprawdę dużo, dużo się wyuczyć, wiecie? Dużo się trzeba jej wyuczyć, żeby dobrze właśnie już obskakiwać tutaj te sejfy. ale na pewno napad jest na nią idealny, jak widzicie, naprawdę przepotężny tryb na melody. O, dostała! Nie, bo no, ja tutaj elegancka gółśka, widzowie, nie to no, nie może tak być. Co oni mi tutaj robią? W w ogóle. Chodź tu tą tarą. Co ty tutaj się rzucasz, nie? Dobra, powinniśmy najlepiej. Podejść do niej na blisko. I tak za każdym razem. Dobra, lecimy. Lecimy po safe. Patrzcie. Co ja się tam będę bawił z nimi? Patrzcie. Safe nawalamy. No i prawie. Prawie weszło. Prawie weszło. Ale jak widzicie, totalnie tutaj siedzi. No, ludzie próbują... Wiecie, rozwalają tutaj mnie, no potężnie próbują coś zrobić, ale im i tak nie idzie, nie? Możemy podskoczyć do kolejnego, tutaj do kolejnego i mamy go. I dobra, cyk, kończymy to. Ło, dobra, także Melody jest naprawdę potężna na napad. I właśnie dlatego czekałem z tym odcinkiem, żeby sobie zagrać. Nie, naprawdę fajnie gra, totalnie fajnie. Mamy, było 300 pucharków, lecimy po więcej, widzowie. Oczywiście to jest taki odcinek, w którym wam pokazuję, jak ta melodia jest OP, a jeżeli chodzi o wbijanie 25. ragi i 30. później, to jak najbardziej będą też z tego odcinki tylko wiecie, no troszkę będzie to z opóźnieniem, no bo jednak jadę na Wielkanoc mnie nie będzie, także wiecie. No niestety, znaczy ja tam będę nabijał na telefonie, co nie wiadomo, ale no generalnie nie nagram sobie tego, także nagrania będą troszkę później. No ale mam nadzieję, że widzowie tutaj, no poczekacie po prostu. Zresztą co macie nie poczekać na luziku? Dobra, dajmy sobie w tego Edgara wjedziemy, bo on mnie jednak denerwuje. Gościu, nie. No ja nie mogę! Dobra, widzowie, troszkę tutaj. Jakby nie widzę woli walki w tym naszym broku. On totalnie, nie wiem, siedzi sobie i nie gra. Także, no widzicie, jeżeli on tak robi, no to będziemy mieli przerobadę troszkę w tym meczu. Bo ja tutaj wtedy muszę ogarniać ziomków, zamiast atakować po prostu safe, nie? A najlepiej by było, żebym atakował w safe. I jakby tyle. Dobra, lecimy sobie tutaj, dajemy sobie elegancką tarczę. I dojeżdżamy kolet, przy czym bijemy też safe, oczywiście. Dobra, poszło. Widzowie, mamy problem. Bo cały czas nas ktoś tutaj dojeżdża, ten nani. Gościu, idź mi stąd, nie? No, ja nie mogę, widzowie, naprawdę. Okej, okay, tego na niego. Na niego rozwalamy. Teraz tak, teraz tak. Tą tutaj kolet, Walnijby raz, walnijby też go. Okej, okay. ładnie. I teraz dojeżdżamy, widzowie, dojeżdżamy. No, ja nie mogę, ten nani. Widzowie, chyba nani jest najlepszą kontrą w melodii. No, tak mi się wydaje, bo zobaczcie, że gościu mega dużo wam przywali. Właśnie to jest to, że on mega dużo bije, tak? On bardzo, bardzo dużo bije, także no, to jest problematyczne, że jak on tak mega dużo przywali, ten nani, no to wtedy mamy problemy, nie? A no, i tak, Kolet dojedzie. Nie no, widzowie, Broku nas nie gra, nie? Także to chyba przegramy. Niestety, choćbym się starał, no to będzie to trudne. No dojeżdżać, dojeżdżać, ziomeczki, co wy się boicie? Zawsze jest szansa, ja nie wiem, stanęli i patrzą. Totalnie, totalnie nie rozumiem tego. No, nie wiem, nie wiem, widzowie. Totalnie jakoś ludzi miałem słabych. Zobaczmy, zobaczmy zresztą staty. Patrzcie, 17 koła, 13 tysięcy, ja mam 43. Jeszcze najbardziej atakowałem save. Totalna porażka, jeżeli chodzi o randomów teammateów, No, ale dobra, lecimy z kolejnym tutaj meczykiem. Wiadomo, że te mniejsze puchary, do no, będzie się często zdarzało, że ziobeczki nic nie grają. No, niestety, tak to jest. No, a jak widzieliśmy przeciwnej drużynie ogarniali, no ten Nani wiedział co robi, tak, on totalnie tutaj dojeżdżał moich tak jak jakiś nie wiem, no, totalnie ich po prostu ogrywał, nie wiem o co chodziło, ale serio, totalnie ich po prostu poogrywał, także no tutaj nie było to dla nich trudne, wiadomo. Dobra, dojeżdżamy ich, widzowie, dajemy sobie tarczę i baby, baby wszystkich, patrzcie, totalnie wszystkich dojechałem, teraz dojeżdżamy sobie tutaj, cyk, jedziemy i znowu dajemy tarczę i dawalamy, dawalamy w ten safe widzowie, nawalamy w safe, cały czas nawalamy safe, dobra, leci na nas panda. Spokojnie, spokojnie, dobra. Nie zdążę dać sobie kolejnego gadżetu tarczy. No weź go, pokonaj, gościu, do. No. Co wy robicie w tej grze? No ja nie mogę, widzowie, naprawdę. Takie coś to mi już rozwala totalnie. No nic się nie dzieje, nie? Totalnie po prostu cały czas nasz safe jest dojeżdżany, kiedy ja tutaj elegancko się biję. Dobra, dajmy sobie tarczę, rozwalimy ich. Jedziemy, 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 dobra, jedziemy dalej, jedziemy dalej, no i tutaj już prawie się udało, widzowie, 5%, zostało 5% sejfu, jak widzicie, no, większość tak naprawdę tutaj, no, nie chcę się chwalić, ale wiadomo, że tutaj kto robi, no, patrzcie, no, podchodzę i totalnie dojeżdżamy, mega, mega potężna melodia. serio, jakbym miał powiedzieć, no, to najbardziej się nią opłaca grać właśnie na napadzie, na, na zadymie. Zadyma też, widzowie. Zadyma też na pewno, bo testowałem. Tylko do no mówię, musicie mieć też, mimo wszystko ziomeczków. Także najlepiej grać z kimś, a nie tak jak ja solo. Bo jak gracie z kimś, no to już w ogóle jest pięknie, wiecie? Inni, na przykład, dwójka z waszych ziomów broni sobie sejfu, A wylecicie tą melodię, bo wiecie, że totalnie, no, rozwalicie ten safe. To jest niczym Lary i Lori, nie? Jakby tutaj Lary też totalnie oddawał, jeżeli chodzi o safe. I tutaj, widzowie, no tak właśnie jest. Dobra, no niestety tutaj musimy ją dojechać troszkę. Okej, okay, dojeżdżamy, dojeżdżamy. I tego tutaj gryfa też dojedziemy. Dobra, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Jedziemy z tymi widzowie, jedziemy, jedziemy. Czy jeszcze tarcza będzie? Będzie tarcza. Jedziemy, jedziemy, widzowie, jedziemy. Dobra, tarczunia i bardzo dużo obiliśmy. Zobaczcie ile obiłem, nie? Ludzie są wkurzeni. Ten gryf już tam się gorączkuje totalnie, ja się nie dziwię. No ale stary, ja tutaj jestem po wygraną gości. Ja tutaj nagrywam. Co ty myślisz sobie? Dobra, lecimy, widzowie. Teraz tak, jedziemy sobie, tarczę dajemy. Oczywiście, teraz za szybko dałem tą tarczę, ale damy radę, damy radę. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. I cyk, zrobił pop po po, po siebado, Co gościu myślałeś? Nieba, widzowie, rozkręcam się, coraz lepiej nawalam w ten safe, nie? Także tego się nauczę i wbiję na niej na pewno 30 rangę, bo jest jeszcze w Nie Jest to chyba drugi dzień, kiedy ona wyszła właśnie tak we wczesnym dostępie z tym pakietem promocyjnym. Także myślę, że skoro to jest dopiero drugi dzień, to naprawdę będzie ok. Gorzej, jak będziemy trafiali, no na pewno będziemy trafiali na wyższych koło 1000 koło 800 już pewnie dużo więcej innych melodii, także muszę zdobyć widzowie monety i punkty zadymiarza, żeby sobie ją ulepszyć na maksa. Bo jak sobie ją na maksa już ulepszę, to będzie naprawdę dobrze. Będzie naprawdę wtedy dobrze. Dobra, i lecimy, lecimy, lecimy. Nie czekamy, widzowie, nie czekamy, po prostu nawalamy cały czas w safe, także tutaj totalnie przepotężnie. No i gościu, co mi zrobisz? Dobra, patrzcie, mogę sobie, mogę sobie te melodyjki odpalić. No i patrzcie, totalnie tutaj dojeżdżane jest. Mamy jeszcze Edgara w ogóle, co tu się dzieje? Jakie combo Melody i Edgar, nie? To oni nam w ogóle nic nie zrobią. Dobra, jedziemy dalej. No i melodyjki walnęły, walnęły. 21%. Edgar dajesz, dajesz ziomeczku. Nawalaj, nawalaj, dobra, pięknie. I teraz tak, widzowie, żeby pójść dalej, to robimy tak. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. I cyk, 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 dobra, po, po, po. Co tu się dzieje, nie? Ej, to jest chore, to jest chore. Aż mi już gardło boli od tego darcia, ale serio, jest mega, mega chore. Powiem wam, że super, super się nią gra. Dobra, zobaczmy jeszcze meczyk i zobaczmy, jak koło 400 pucharków się to zachowuje. Wiadomo, im więcej, tym więcej melodii będzie w przeciwnej. I będzie już taka walka, tak naprawdę która pierwsza podejdzie do sejfu, nie? Tak to pewnie wygląda aktualnie, jeżeli chodzi o wypuszczenie tej postaci. Ale pamiętajmy, że niewiele osób kupuje ją właśnie we wczesnym dostępie za pieniądze. Także myślę, że dzięki temu, że niewiele osób ją kupuje od razu, no to tak naprawdę mamy dużą szansę, żeby sobie to ograć. No nie zdążyłem odpalić tarczy. Ale dobra, widzowie, to no, nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje. Na luziku. Wiecie, takie pierwsze podejście. Zaraz ich dojedziemy i będzie ok, dobra, dojedźmy tego tutaj, krokodylka, dobra, dawaj, dawaj, krokodylka, pięknie. I teraz tą tutaj szeli, dobra, jedziemy, strzeli, jedziemy, strzeli. I o, dobra, nie no, szeli tutaj nas dojedzie, nie? Niestety. Także na razie mamy problem. W sensie, na razie to powinienem się skupić na tym, żeby tutaj przejść, nie? Także póki co rozwalmy sobie ich i polećmy, dobra, polećmy. Nie wiem, czy to coś da, dam sobie tarczę. No, tu się ładnie bronią, tu się widzowie ładnie bro bronią, zrobiliśmy 15%, co prawda nie jest to dużo, ale wiecie, no bronią się chłopaki, bronią się, naprawdę, tutaj próbują się bronić Teraz dojedźmy ją tutaj, dobra, dawaj, dawaj tą szeli I Teraz tak, widzowie, to co najważniejsze, to odpalić się w nią tak, żeby ją tutaj dojechać, nie, no najważniejsze to jest Tak samo tego tutaj krokodylka rozwalamy i teraz mógłbym lecieć, ale nie mam HP, nie, więc sobie przejdźmy może tutaj i patrzcie to, nie wiem czy oni mnie w ogóle widzieli, wiecie? Skoro mnie nie widzieli, to dojeżdżam wam safe. Elo? Elo, ziomeczki, elo, elo. Dobra, spoko, spoko. Może być też tak, że nie będziecie mnie tutaj dojeżdżali. Dobra, dojeżdżamy tą szeli, Dawaj, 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 tą szeli. Dobra, baby to. Widzowie, kolejna tarcza, kolejna tarczka. No, ładnie, ładnie. Nie najgorzej bym powiedział. Tutaj, oczywiście, fajnego mamy też Frankensteina, chciałem powiedzieć, ale, oczywiście, Franka. Także, Frank tutaj mega dobry. Czemu ja go nie trafiłem w ogóle? Jakoś tak dziwnie mi to poleciało. Dobra, dobra, jedziemy, jedziemy. Masz tu da łeb. Dawaj ob dalej, dawać ob, dawać nie, szybko! Dawaj Frankenstein. Cyk, cyk, tutaj tym swoim DJ-owym młotkiem potężnym. Dobra, ja go dojadę. Ja go dojadę. Chciałem powiedzieć widzowie, nie wiem dlaczego. Dobra, dojedźmy tą penę. A, no tutaj ciężko, patrzcie, stoi szeli przy sam. <grystanie> co jest w ogóle? Widzicie co ona robi? Ta... Widzieliście tą szeli, ja pokażę jeszcze raz. Ona chyba tam dalej stoi. Ona stanęła przy sejfie i wiecie, na blisko chce nas rozwalać, jak podejdziemy. Co ona próbuje w ogóle? <grystanie> dobra, nie no, widzowie, dobra, patrz, ja jej pokażę, cyk, cyk. Tutaj, cyk, cyk, dobra i tyle. No i co, mogłaś sobie bronić, nawet nie mogłaś tego wybronić tak naprawdę. No więc widzowie, jak widzicie, Melody jest szalona. 52 2000 17 ranga widzowie, nie no, potężna, naprawdę potężna. Bardzo się fajnie gra, także te 120 zł widzowie, no jest fun to play. I powiem wam, że moja karta bitewna mówi wszystko. Normalnie, mamuśka main, Melodia widzowie, no zobaczymy. Będę wbijał, jak będzie 25 i 30 to dam wam na pewno odcinek. No i co, lecimy dalej, mamy 12 tysięcy prawie pucharków. Mityczna trójka najwyższa, ale myślę, że w następnym sezonie weźmiemy legendę. Bardziej się skupię bez, wiecie, wyjazdów co chwilę z domu. Dzięki za obejrzenie i siebanko.